Witajcie, z tej strony Adam z kanału Twoje Krypto. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kolejną metodę na zarabianie luny, ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, że wszystko, co tutaj usłyszycie, jest tylko i wyłącznie moją prywatną opinią, a ja nie jestem żadnym doradcą finansowym. Metoda, którą zaraz Wam pokażę, działa w następujący sposób. Kupujemy 100 lun, następnie zamieniamy je na beluny przy 3% rozjeździe cenowym. Jest to średni rozjazd. Wiadomo, można zamienić przy większym rozjeździe, przy mniejszym, jednak średnio to jest 3%. Płacimy od tego opłatę transakcyjną 0,3%. Jest to opłata, która idzie do dostarczycieli płynności. Następnie opłata transakcyjna 9 centów i po tej transakcji 3% otrzymamy 102 beluny i 0,7. Następnie czekamy, gdy cena beluny spadnie względem luny. I do takich rozjazdów często dochodzi, gdy obecnie cena luny mocno spada. Wtedy ludzie kupują luny i zamieniają je na beluny i wtedy dochodzi do nawet poniżej 1% ceny zamiany luny na beluny, czy beluny na luny. Koszt transakcyjny dla dostarczycieli płynności jest znowu taki sam, 0,3%, opłata transakcyjna 9 centów i ilość lun, ile mamy po takim swapie. Następnie, jeżeli wykonamy 30 takich transakcji, udałoby nam się w ciągu roku wykonać takich 30, zyskamy 52 luny minus 5,5 dolara opłat transakcyjnych. Musimy jednak pamiętać, że ilość transakcji, jakie będziemy musieli wykonać, jest strasznie duża, będzie to dużo angażować naszego czasu. Jednak gdyby doszło do dużych rozjazdów cen, góra-dół ceny luny, możemy na tym zarobić dużo więcej, dużo mniej. Jest to naprawdę taka gra spekulacyjna. Chciałem Wam tą metodę pokazać, gdyż może niektórzy z Was będą nią zainteresowani. Jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wejdźcie do grupy Lunatycy na Discordzie, tam na pewno uzyskacie dużo więcej jeszcze informacji. No i jeżeli chcielibyście wesprzeć mój kanał, pod filmem macie link do mojego portfela Terra. Do usłyszenia w następnym odcinku.